Z tego miejsca wyjeżdżały maszyny, które zmieniły oblicze polskiej wsi. To Płock i fabryka maszyn żniwnych, późniejszy zakład maszyn żniwnych BIZON. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku wypuścili model BIZON Super Z zero pięćdziesiąt sześć i wtedy wszystko się zaczęło. Solidny, prosty i niezniszczalny. Na polach P R L u był wszędzie, aż osiemdziesiąt procent zbiorów robiło się właśnie Bizonem. Ale to nie tylko Polska. Eksportowano je do Turcji, Sudanu, a nawet na Kubę i do Indii. Fabryka w szczytowym momencie produkowała ponad trzy tysiące kombajnów rocznie. Byliśmy jednymi z największych producentów kombajnów w Europie. Ale po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku przyszły kłopoty. Brak zamówień, chaos gospodarczy, brak modernizacji. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku zakład przejął amerykański gigant New Holland. I choć maszyny były dalej składane, logo BIZON zniknęło. Dziś to już tylko wspomnienie. Ale jeśli jesteś ze wsi, wiesz jedno, jak BIZON zawarczał w żniwa, to było słychać w całej okolicy. Zostaw suba po więcej.